Cześć Wam. Właśnie wchodzimy na teren kopalni Marty. Tutaj zademonstruję Wam takie prawdopodobnie świeżo wybrane fragmenty skał, które są poprzerastane żyłami chalcedonu. Tutaj nawet część tej żyłki krystalizuje. Zobaczcie, część tych bloków znajdujących się tutaj u podnóża tych wysokich skał, zwanych serpentynitami, jest bogata właśnie w chalcedon, a czasami zdarzają się nawet chryzoprazy. Korzystając jeszcze z okazji, że jesteśmy tutaj w pobliżu skałek, chcę Wam pokazać żyły magnezytowe, które tutaj występują bardzo obficie. W tych żyłach też znajdują się i opale, i chalcedony, i jeszcze kilka innych minerałów, które później będę Wam wymieniał. No tak to tutaj mniej więcej wygląda. My zajrzymy do tej sztolni, żeby poszukać chryzoprazu. To, co tutaj jest najcenniejsze, jest to odmiana chalcedonu, zielona odmiana chalcedonu, która uznawana jest za jeden z najcenniejszych kamieni półszlachetnych. My ponownie schodzimy do tej niższej partii wyrobiska i spróbuję tutaj poszukać jeszcze jednej sztolni, która według mojej pamięci jeszcze gdzieś się tutaj znajduje. Zobaczcie, jakieś metalowe szyny wbudowane, wbite praktycznie w skały. Tutaj też stał prawdopodobnie jakiś podest do kruszarki. No i jakiś rów pociągnięty w te dolne partie wyrobiska.
No ta żyła ma gdzieś około 13 cm szerokości. No a tutaj w szczelinie jakieś gniazdko ptaszka. To są właśnie niedawno powstałe wyrobiska z prób poszukiwania chryzoprazów, opali, chalcedonów, takich jak na przykład sardy czy karneole. Bo to właśnie najczęściej interesuje kolekcjonerów. No i jeszcze jedno tutaj takie świeżutkie wyrobisko. No szukają ciągle, ciągle szukają tych żyłek. Nie wiem, czy wspominałem, ale sam chryzopraz był tak cenny, że trafiał na wiele królewskich dworów. No zobaczcie, świeżutkie wyrobiska tutaj nawet jak z jakąś większą komorą, a może nawet i sztolnią. Nie. Kończy się to tutaj po 3-4 metrach. Kolejny tunel. No ktoś wykonał tutaj ogromną pracę, żeby dostać się do wnętrza góry. No myślałem, że się będę tutaj wciskał, ale znowu po 4 metrach ten bardzo wąski chodniczek się kończy. No ktoś niewielki musiał tutaj zadać sobie tyle trudu, żeby wydrożyć takie malutkie chodniczki. Bo nawet gdybym chciał tam wejść, to praktycznie należąco.
3,5 cm grubości żyła magnezytu. Musiała tutaj komuś odpaść. No i chyba niewielki fragment opali. No najprawdopodobniej tak. Opale, chryzopraz i świeżutkie odsłonięcia białego magnezytu, który był właśnie pozyskiwany w tych kopalniach. No a tutaj te głazy, które znajdują się u podnóża, to świeży odryw skalny pochodzący z tego urwiska. No potężne bryły. Tutaj bardzo duża i gruba żyła bialutkiego magnezytu. Nie wiem, czy mi się uda, ale chcę wam jeszcze pokazać strukturę tego magnezytu, który przybiera tutaj taką formę wyprysków, narośli. No jest tutaj tego bardzo dużo. Kolejne potężnie grube żyły. No lepiej będę się stąd szybko zmywał, żeby mi jeszcze przypadkiem coś na głowę nie wpadło. W miejscu tym jest także niezliczona ilość takich mniejszych wyrobisk, które wam właśnie tutaj pokazuję. Wyrobiska te powstały współcześnie przez różnych poszukiwaczy, kolekcjonerów, którzy starają się znaleźć coś na własną rękę. Większe bryły chalcedonu, zarówno i żyłki, jak i takie postacie właśnie brylaste. O, tutaj jest taka większa bryła poprzerastana chalcedonem, głównie chalcedonem.
Wdrapaliśmy się na jedną skałkę po to, żeby sfilmować tutaj takie ładne i ciekawe wystąpienie skalne serpentynitów, szklarskich serpentynitów. A tutaj chyba znaleźliśmy właśnie wejście do kolejnej sztolni. Nie. Jest to wyrobisko, w którym najprawdopodobniej poszukiwano chryzoprazu. Taki dół szerokości 4 na 4 metry. Pewnie szukano tutaj tych bogatszych żył. A ja spróbuję się tutaj wdrapać na jedno wzgórze. Kolejne próby poszukiwania cennych minerałów.